Konkurencja na rynku w branży beauty jest dość spora. Czym wyróżnia się Pani salon?
Myślę, że mój salon wyróżnia się tym, że klient jest tam zadbany zupełnie kompleksowo. Od prostych zabiegów kosmetycznych, e, czyli na przykład paznokci, poprzez e, kosmetologię wykonujemy zabiegi terapeutyczne na marce P C A Skin. Jest to marka e, terapeutyczna też z pogranicza kosmetologii i dermatologii. Tutaj wykonujemy zabiegi tak naprawdę na każdy problem skórny. E, na skórę z przebarwieniami, na skórę trądzikową. E, naprawdę e, jest ten zakres bardzo szeroki. E, poprzez medycynę estetyczną, którą wykonuje u nas, e, głównie, e, pan doktor Krystian Stasiak.
A skąd ta pasja narodziła się u Pani do tej właśnie mm, dziedziny?
E, ja na początku studiowałam chemię kosmetyczną. Myślałam, że będę pracowała, e, w laba-, w laboratorium pod dygestorium. E, natomiast, e, szybko doszło do mnie to, że dla mnie to jest po prostu za nudne. Ja chcę pracować z człowiekiem, a nie z probówkami. E, dlatego właśnie zakończyłam, e, studia, e, kosme-, e, chemii kosmetycznej i zaczęłam, e, studiować, e, kosmetologię. Natomiast też bardzo mi to, nie ukrywam, pomogło, ta chemia kosmetyczna, e, bo dzięki temu teraz też łatwiej mi, e, czytać składy produktów, e, i generalnie dobierać te produkty, e, kosmetyki odpowiednio do, e, skóry klienta.
A jak długo jest już Pani związana z kosmetologią?
No już przeszło dziewięć lat.
No to życzymy dalszych sukcesów i zapraszamy serdecznie do Pani kliniki.
Dziękuję bardzo.